Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co kryje się w głowie twojego kota, gdy wpatruje się w ciebie tymi przenikliwymi oczami? Czasami przez całe minuty, bez mrugnięcia, jakby oceniał każdy twój ruch. Dzisiaj ujawnię najbardziej zaskakujące sekrety o tym, co naprawdę dzieje się w kocim umyśle, gdy twój kot na ciebie patrzy. I uwierz mi, niektóre z tych odkryć cię zszokują. Zostańcie do końca, ponieważ odkrycie numer 5 całkowicie zmieni sposób, w jaki postrzegacie swojego kota. Po pierwsze, zburzmy pewien mit: twój kot nie widzi cię jako zwykłego złoty owieka. Najnowsze badania z Uniwersytetu w Bristol ujawniły coś fascynującego. Gdy twój kot na ciebie patrzy, jego mózg nie przetwarza twojego obrazu w taki sam sposób, jak przetwarza innych ludzi. W rzeczywistości naukowcy odkryli, że koty domowe rozwinęły unikalną percepcję swoich właścicieli. Nie widzą nas jako całkowicie innego gatunku. Zaskoczony? Poczekaj, aż to usłyszysz. Twój kot widzi cię jako G, I, G, A, N, T, Y, C, N, E, G, O niezdarnego kota. Tak jest. Dla twojego kota jesteś w zasadzie ogromnym kotem, który nie potrafi prawidłowo polować, nie umie się odpowiednio czyścić i, szczerze mówiąc, jest dość niekompetentny w podstawowych umiejętnościach przetrwania kociego. Dlatego te dziwne prezenty, które przynosi, martwe myszy, ptaki, to nie makabryczne dary. On dosłownie próbuje cię nauczyć polowania, ponieważ myśli, że umrzesz z głodu, ale nie każde spojrzenie twojego kota oznacza to samo. Istnieje co najmniej 7 różnych rodzajów kocich spojrzeń, a każdy z nich niesie konkretny przekaz. Gdy twój kot patrzy na ciebie i powoli mruga, to jakby posyłał ci koci całus. Naukowcy nazywają to kocim pocałunkiem. To znak absolutnego zaufania i uczucia. On mówi: jesteś dla mnie ważny, ufam ci. Jeśli powoli mrugniesz w odpowiedzi, mówisz jego językiem. Teraz, jeśli kot wpatruje się w ciebie intensywnie bez mrugania, uważaj. W kocim języku to bezpośrednie wyzwanie. On ocenia, czy jesteś zagrożeniem lub ustala dominację. Dlatego, gdy spotykasz obcego kota, nigdy nie powinieneś patrzeć mu prosto w oczy przez długi czas. Ogromne źrenice mogą oznaczać dwie całkowicie przeciwne rzeczy. Ekstremalne podniecenie i strach. Kontekst jest kluczowy. Jeśli się bawi, to są źrenice łowcy. Jeśli coś go przestraszyło, to są źrenice paniki. To spojrzenie z boku trochę podejrzliwe. On cię monitoruje, udając, że tego nie robi. To spojrzenie mam cię na oku, podejrzany złoty owieku. Japońscy naukowcy z Uniwersytetu w Kyoto przeprowadzili rewolucyjny eksperyment. Monitorowali aktywność mózgową kotów, gdy patrzyły na swoich właścicieli w porównaniu z nieznajomymi. Wyniki były imponujące. Gdy koty patrzą na swoich właścicieli, specyficzne obszary mózgu związane z rozpoznawaniem społecznym i pamięcią emocjonalną intensywnie się rozświetlają. Ale oto niesamowita część, te same obszary aktywują się, gdy psy patrzą na swoich właścicieli. To oznacza, że więź kot-złoty owiek jest neurologicznie inna i pod pewnymi względami bardziej złoty ożona niż więź pies-złoty owiek. Inne badanie z Uniwersytetu w Oregon odkryło, że 65% kotów woli interakcję z ludźmi od jedzenia czy zabawek.
Niech to do ciebie dotrze. Twój kot, rzekomo niezależne i zdystansowane zwierzę, może dosłownie wybrać twoje towarzystwo zamiast jedzenia. Więc co dokładnie dzieje się w futrzastej głowie twojego kota? Eksperci od zachowań zwierząt zmapowali kilka prawdopodobnych myśli. Tak, twój kot widzi cię jako źródło zasobów. Jedzenia, ciepła, bezpieczeństwa, ale nie w zimny sposób. On również widzi cię jako część swojej grupy społecznej, swojego klanu. Gdy ociera się o ciebie głową, oznacza cię feromonami, mówiąc światu: ten gigantyczny złoty owiek jest Medzej. Dorosłe koty normalnie nie miauczą do siebie. Rozwinęły miauczenie specjalnie do komunikacji z ludźmi. Gdy twój kot patrzy na ciebie i miauczy, on dosłownie używa języka, który wynalazł złoty tylko dla ciebie. Każde miałknięcie ma znaczenie i on oczekuje, że zrozumiesz. To zachowanie chodzenia za tobą po mieszkaniu to nie tylko ciekawość. Wiele kotów rozwija instynkt ochronny wobec swoich właścicieli. Chcą się upewnić, że ty, gigantyczny, niekompetentny kot, nie wpadniesz w kłopot. A teraz odkrycie, które obiecałem. Numer 5, które wszystko zmieni. Naukowcy z Uniwersytetu w Lincoln odkryli coś absolutnie niezwykłego. Koty mają rudymentarną zdolność teorii umysłu. To oznacza, że mogą na pewnym poziomie rozumieć, że masz myśli i intencje różne od ich własnych. Gdy twój kot na ciebie patrzy, on nie tylko widzi. On A, N, A, L, I, Z, U, I próbuje przewidzieć twój następny ruch na podstawie przez złoty ich doświadczeń. Wie, kiedy za chwilę go nakarmisz, nie tylko po porze, ale po sekwencji zachowań, które wykazujesz. Co jeszcze bardziej szokujące, badania wykazały, że koty potrafią rozpoznać twój nastrój po twarzy. Potrafią rozróżnić szczęśliwą i zdenerwowaną ekspresję i odpowiednio dostosować swoje zachowanie. To spojrzenie twojego kota może być dosłownie czytaniem twoich emocji. Pozwólcie, że opowiem kilka prawdziwych historii, które was zadziwią. W Polsce, w Warszawie, kotka o imieniu Mruczek uratowała życie swojej starszej pani. Kobieta miała atak serca w nocy. Mruczek nie tylko zauważyła, że coś jest nie tak. Pobiegła do okna, miauczała wystarczająco głośno, by obudzić sąsiadów, a kiedy przybyli, kotka zaprowadziła ich do sypialni. Właścicielka przeżyła dzięki szybkiej interwencji. W Japonii kot o imieniu Tama obserwował swojego właściciela przez tygodnie i nauczył się naciskać przycisk alarmowy, gdy mężczyzna, który miał epilepsję, dostawał ataku. Nikt nie trenował kota. On po prostu O, B, S, R, R, W, O, W, I, Z, R, O, Z, R, O, L, Z, M, I, L, Z, U, Z, pieniądze przypadkiem. Istnieją setki udokumentowanych relacji kotów demonstrujących głębokie zrozumienie stanu swoich właścicieli poprzez uważną obserwację. Teraz, gdy wiesz, co myśli twój kot, jak możesz wykorzystać tę wiedzę, aby wzmocnić waszą więź?
Patrz na swojego kota i powoli mrugaj. Uczyń to codziennym rytuałem. Zauważysz, że zacznie robić to samo w odpowiedzi. To jego sposób mówienia kocham cię. Gdy twój kot wpatruje się w ciebie intensywnie bez mrugania, nie wymuszaj interakcji. On mówi ci, że potrzebuje przestrzeni. Szanowanie tego zwiększa zaufanie. Skoro widzi cię jako niezdarnego kota, pokaż, że potrafisz polować. Używaj interaktywnych zabawek i aktywnie uczestniczaj w zabawie. To wzmacnia więź społeczną. Tak, rozmawiaj. Koty uczą się rozpoznawać konkretne słowa. Niektóre badania sugerują, że koty mogą nauczyć się do 50 różnych słów. Prowadź krótkie rozmowy i używaj konsekwentnego tonu głosu. Więc następnym razem, gdy twój kot spojrzy na ciebie tymi tajemniczymi oczami, pamiętaj, on nie tylko patrzy. On analizuje, rozumie, czuje. Ten mały, futrzasty drapieżnik rozwinął unikalną neurologiczną więź z tobą, coś, co ewoluowało przez tysiące lat współżycia między ludźmi a kotami. Twój kot widzi cię jako niezdarnego, ale ukochanego co złoty onka swojego klanu. Chroni cię, trochę cię ocenia, to pewne, ale także ceni cię w sposób, który nauka dopiero zaczyna rozumieć. Następnym razem, gdy przyniesie martwą mysz pod twoje drzwi, nie bądź zniesmaczony, podziękuj. W jego umyśle ratuje gigantycznego, niekompetentnego kota, którego kocha przed śmiercią głodową. A ty? Co robi twój kot, gdy na ciebie patrzy? Podzielcie się swoimi historiami w komentarzach. A jeśli ten film zmienił waszą perspektywę na waszego kota, zostawcie like i zapiszcie się na kanał po więcej zaskakujących odkryć o świecie kotów. I zanim pójdziecie, spróbujcie dzisiaj powolnego mrugania ze swoim kotem i powiedzcie mi, co się stało. Założę się, że będziecie zaskoczeni. Do następnego filmu i pamiętajcie, to nie wy macie kota, to wy zostaliście adoptowani przez kota.